Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Siema, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj gramy sobie na Brutalu. O co tu chodzi, nie? Nikt nie wie. Zaczynamy serię na Brutalu. Sorry, że nie biorę EQ ani nic, bo mam pożyczkę i trochę lipa. Szybciej. Damy radę ze świerszczem bez eku? Dobra, mamy sobie. Tak, ja chyba gram na Brutalu. Wbiłem sobie tutaj, nie wiem, z piąty level i relognę sobie. Bo zaraz kotłaka będę miał, to sobie tam i tak relognę i tak. To tam i tak będę musiał reloga zrobić i tak. O, pyk. Widzicie pożyczka. Dobra. Lecimy na kotołaka, bo tutaj zaraz będę go miał. Chyba nawet już jest. Nie, jeszcze go nie ma. To wracamy tam. Nie wiem, czemu mi się tak ogólnie zaczęło robić, ale... Okej. Pyk. Cyk. Jeszcze świerszczyka będziemy próbowali. Spróbuję 10, ale bez eku będzie trochę ciężko. Teraz nie będę miał jak się uleczyć. No tak kiepsko bym powiedział, kiepsko. Mamy 2 minuty odcinka. To jest takie wprowadzenie do serii z Brutala. Co tutaj? Aha, króliki, króliki chyba będę dawał rady bić, żeby się uleczyć. Zając. No nie dam rady nawet zającem. Kurde, jakieś miksturki by to trzeba było. Dobra, relogniemy tutaj. To jest wprowadzenie jak coś tego do tej serii. I na tej serii będziemy próbowali wbić jak największy level na tym Brutalu. Ciach, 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 ciach. Znowu lodowe strzały. Będziemy próbowali sobie na Brutalu wbić jak największy level. Kiedy już się to nam uda, no to tam, wiecie sobie, będziemy działali. Wrócimy sobie na ten Brutal. I co by tu zrobić, żeby się uleczyć?
To chyba nagietek leczył. O, tyle mi wystarczyło, żeby królika zabić. Chyba i oby. Bo się trochę bym zdenerwował, jakby mi to nie wystarczyło. Dobra. O. Cyk. Cyk. Zresztą mnie w łapę gryzie. Cyk. O, tu są jeszcze nagietki, to też jest fajna rzecz. O, i okej. Idziemy sobie wbić tam piąty. Na wprowadzeniu to ok, będzie chyba wbić sobie piątego sobie tam levela. Później będziemy tam wbijali coraz większy, coraz większy. Ale na razie na piąty wstanę i no i dobra, na wprowadzeniu to chyba tyle wystarczy. Ile mam minut? No, 4. No to tyle chyba do wprowadzenia wystarczy. Narka, siema, to jest wprowadzenie, jak coś, żeby potem nie było. Seria będzie kontynuowana. Cześć, cześć.